Siadaj, pędź tam! Ja, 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 ja. Oto świat pełen barw i przyjaciół krąg, najlepszych jakich znam. Raźny kłus, dziki cwał, ale zawsze razem na dobre i na złe. W Dolinie Koni czeka przygoda, marzeń kraina wita wszystkich nas. Siadaj, pędź tam! Ja, ja,
Dolina Koni.
Dziś w Dolinie Koni Bailey znajduje bezpańskiego szczeniaka. <laughs> Przez zazdrość Almy i szefa ma niebezpieczeństwo.
Trzeba go znaleźć, nim zapadnie noc.
Co ja teraz zrobię?
Szczeniak.
Piękny galop, Azteku. Pyszne jabłka. W tym roku obrodziły w dolinie. Dziś należy ci się nagroda. Dobra, to na przystawkę. Ciekawe, jak szybko zawieziesz nas na danie główne. Ech. Stój, stary, spokojnie. Już dobrze, maluchu. Łapka cała? Nic ci nie jest? Nie masz obroży. <laughs> Dobra, nakarmimy cię i poszukamy twojego pana. <laughs> Śliczny szczeniak.
<laughs> Ale słodki!
Spójrzcie na ten pyszczek.
Rozkoszny!
<laughs>
Przecudny!
Mogę go potrzymać, proszę.
Zamoczy cię!
Nie szkodzi, jest uroczy.
Hej, a my to co?
Will pytał w miasteczku doktora Martina, ale nikt nie zgłaszał zaginięcia pieska. Może ktoś go podrzucił.
Aż trudno uwierzyć, że ktoś mógł być tak okrutny.
<laughs> Pocałował mnie.
Teraz ja. Wiecie co? Postanowiłem go przygarnąć.
O! Serio?
A jak go nazwiesz?
Nie wiem. Jakieś pomysły?
Ma takie puszyste futerko, że wygląda jak niedźwiadek.
Przypomina Kubusia Puchatka. Już wiem, nazwę go Kabi.
Bailey, mogę z tobą porozmawiać?
Jasne.
Zawsze marzyłam o piesku, ale mój tata, który jest menadżerem stajni, nie chciał się zgodzić.
Nie wiedziałem.
Mówił, że jeden pies w stajni już wystarczy.
Zmień zdanie. Pomożesz mi zająć się Kabim?
Musicie zobaczyć, jak liże Molly.
Bailey nic nie rozumie. Nie chcę mu pomagać w zajmowaniu się psem. Chcę mieć własnego.
Trudno nie być zazdrosnym o Kabiego. Kiedy ja jestem zazdrosna, staram się robić coś przyjemnego.
Tak? A co?
No... Już wiem! Pojedźmy jutro na przejażdżkę. Wybierz trasę. Zobaczysz, będzie fajnie.
Jasne.
Czarujący! Chodź tu, maluchu, dostaniesz jedzonko.
Hej, Szep. Muszę pożyczyć. Dzięki, chłopie. Możesz sobie zjeść, dopóki nie kupimy ci karmy dla szczeniąt. Szep się zgadza.
Ja bym się na pewno nie zgodziła. Dobrze, że to twoją miskę zabrał.
Nie szkodzi, podzielę się. Chyba czas, żebym się przedstawił. Dotknięcie nosem będzie właściwym powitaniem w Dolinie Koni.
Jak się ma mój słodki misio? Jesteś takim pieszczochem. Hej, Kabi, poznaj wujka Szepa. O, słonko! A!
W porządku, Zoe?
Biedny Kabi.
Nie bój się.
Szep, tak nie wolno. Przestraszyłeś Kabiego i popchnąłeś Zoe. Idź sobie i więcej go nie strasz, dobrze?
Piłka! Super!
Hej, to moje jabłko. Baw się gdzie indziej, mały. Tu ktoś może cię zdeptać i zobacz, jakich kłopotów narobiłeś Szepowi.
Ale ja nie chciałem, panie koniu. Przestraszyłem się. Wydał mi się taki duży.
A ja jestem mały?
Szep, przepraszam, że przysporzyłem ci kłopotów. Pograsz w piłkę?
Jasne, możemy pograć.
Och, Szep, mógłbyś mnie nauczyć swoich sztuczek? Na pewno jesteś świetny w odnajdywaniu śladów. <laughs>
A? Musisz iść za zapachem. Trzymaj nos przy ziemi, a znajdziesz drogę. A?
Dzięki, zapamiętam.
Już dosyć. Jestem zmęczony.
O, chodź, Szep, dopiero zaczęliśmy. Pokaż mi swoje sztuczki.
Dobra, ale tylko jedną. Uważaj. Och, to za wiele na mój stary kręgosłup.
Nie masz z kim poszaleć. Kiedy Szeb był mały, też ciągle chciał się bawić. Przygotowałem ci posłanie w swoim pokoju. Szeb też je miał, gdy był szczeniakiem.
Posłanie? W pokoju?
Czyż Kabi nie jest rozkoszny? Wygląda jak mój pluszak Sprinkles.
Kabi, tu jesteś, maluchu. Pokaż Almie nową sztuczkę. <laughs> Jest niesamowity. To najmądrzejszy pies na świecie.
Bailey mówił mi, że to ja jestem najmądrzejszym psem.
O, szkoda, że Kabi nie jest mój.
Hej, Szep, pogramy jeszcze?
Nie, dziękuję.
Och, proszę, tylko jeden raz.
Której części słowa nie nie zrozumiałeś?
Nie? Ale dlaczego nie? Powiedz, co masz na myśli? To jakaś zagadka?
Daj mi spokój.
Szep, co w ciebie wstąpiło?
Ciebie to też dotyczy.
Świetnie. Chodź, Kabi, pobawimy się. Komu potrzebny ten stary zrzęda?
Zdaje się, że ugryzł cię zielony potwór zwany zazdrością.
A?
Ten kundel skupia na sobie całą uwagę. Bailey teraz jemu poświęca swój czas. Och, musisz się czuć taki porzucony.
Tak, to prawda. Bailey już mnie nie potrzebuje. Dla wszystkich będzie najlepiej, jeśli opuszczę Dolinę Koni.
Szep, czekaj!
Nie teraz, Tini.
Szep, nie możesz odejść. Dolina Koni to twój dom.
Zobaczymy.
Wszyscy się zachwycają Kabim, bo jest nowy. Ale to na ciebie możemy liczyć. Jesteśmy jak rodzina, Szep. Nie możesz nas opuścić. Proszę, nie odchodź.
Tini, przestań płakać.
Obiecasz, że zostaniesz?
Obiecuję, że się postaram. To wszystko. Jeśli nic się nie zmieni, odejdę.
Ach, wybacz, Baton.
O, to ta zawodniczka ma sięgnąć po olimpijskie złoto? Ujeżdżanie to kontrolowana pasja, płynne wykonanie każdego ruchu. Dziś nie widzę w tobie pasji.
Chcesz zobaczyć pasję? Dobra. Wiesz, że chcę mieć psa, a nie mogę. Ty teraz masz dwa, ja zaś żadnego. To nie w porządku.
Już ci mówiłem, Almo, możemy razem opiekować się Kabim.
A ja ci mówiłam, że to nie to samo. Gdybyś miał trochę rozumu, dostrzegłbyś, jak krzywdzisz Szepa.
O czym ty mówisz?
Spójrz na niego.
Nie wydaje się szczęśliwy.
Dlatego, że masz dwa psy, a skupiasz uwagę na jednym. Ja nie mam żadnego i chyba zaraz pęknę z zazdrości.
Almo, wszyscy zazdrościmy, kiedy ktoś coś ma, a my nie. Wiem, to okropne, ale jeśli się z tym nie uporasz, to będzie gorzej.
Zazdrościłam, kiedy mieliście konie, a ja nie. Ale Bailey pozwolił mi zajmować się Aztekiem i to pomogło.
Gratuluję, Molly.
Opieka nad Kabim to dobre wyjście. Proszę.
Nie rozumiecie. Nie chcę żadnego dobrego wyjścia.
My świetnie cię rozumiemy. Nigdy nie zgadzamy się na takie dobre wyjścia.
Chcemy tego, czego chcemy, kiedy chcemy i ani chwili później.
I nie cierpimy się dzielić.
Zwłaszcza ze sobą. Jeśli nie wiecie, co to zazdrość, to zobaczcie nas w akcji.
Ha! Jesteśmy bardziej podobne niż sądziłyśmy.
Trzymaj się z nami, my cię rozumiemy. Oporządźmy konie i wynośmy się stąd. Sklep czeka!
Szep prawie nic nie zjadł. Myślisz, że dobrze się czuje?
A niby jak ma się czuć? Ten mały kundel odebrał mu całą chęć do życia.
Nie chciałem nikogo skrzywdzić. Tak się cieszę, że mam nowy dom. Chcę, żeby wszyscy byli szczęśliwi, tak jak ja.
Niewielkie szanse.
Jesteś zła, że Alma pojechała z Chloe i Zoe?
Oczywiście, że tak. Miałyśmy przecież...
Co? W oczach mi się troi?
Kupiłyśmy przyjaciółce taki sam żakiet jak nasze.
Rządzimy! Teraz wy zazdrościcie. Ha?
No co, nie podoba ci się?
Miałyśmy jechać na przejażdżkę godzinę temu.
Wybacz, zapomniałam. Byłyśmy na zakupach.
Jasne, zapomniałaś.
Przejażdżka to świetny pomysł.
Chodź, Almo, pojedziemy we trzy.
Rusz się, Almo. Przejażdżka czeka.
Wypróbujmy nasze nowe ciuchy.
Nie wierzę, że kupiły jej ten żakiet. Widziałyśmy go z Almą w katalogu i bardzo mi się podobał. Teraz ja jestem zazdrosna.
Musisz z nią koniecznie pogadać. Jest wściekła na Baileya. Może wyżywa się także na tobie.
Jak to miło ze strony Chloe i Zoe, że przyniosły nam świeże jabłka i poczęstowały naszą nową przyjaciółkę Baton.
Znając Chloe i Zoe, później dostaniemy jeszcze więcej. Rozpieszczają nas przysmakami.
Od jabłek wolałbym uczucia. Baton, nie wierzę, że można cię kupić za miskę owoców. Mogłabyś się nimi podzielić. Wystarczyłoby dla wszystkich.
Czyżbym wyczuwał nutkę zazdrości?
To boli, kiedy przyjaciółka cię odtrąci, a mogła wraz z Baileyem zajmować się psiakiem.
Kiedy ona nie chce się dzielić, zaślepiona zazdrością odrzuca naszą pomoc.
To się zaczyna robić ciekawe. Zaraz aż futro będzie fruwało.
Co masz na myśli, Angoro? Dziewczynki nie mają futra i futro nie lata, tylko pióra.
Mam na myśli to, że odkąd zjawiłeś się w dolinie, są same kłopoty.
Ale co ja zrobiłem?
Zrobiłeś bardzo dużo. Skupiłeś na sobie całą uwagę i wywołałeś zazdrość. Teraz wszyscy są bardzo wściekli. Dziewczynki, konie, ja i proszę, spójrz na biednego Szepa. Biedny stary Szep, niepotrzebny, niechciany, odrzucony jak wczorajsza gazeta, a wszystko przez ciebie.
Ale ja nie chciałem. Patini.
Hej, Kabi, dokąd idziesz?
Tak mi przykro, Szep. Sprawiam same kłopoty. Będziesz miał Baileya tylko dla siebie.
Kabi, czekaj!
O? Co jest, Szep? Co chcesz powiedzieć?
Widziałyście Kabiego? Wszędzie go szukałem.
Właśnie to Szep próbuje powiedzieć. Kabi zniknął.
Trzeba go znaleźć, nim zapadnie noc.
Racja. O tej porze mnóstwo dzikich zwierząt wychodzi na łowy.
Podobno Kabi zniknął.
Myślałam, że cię nie obchodził, skoro nie był twój.
Szep odnalazł trop. Chloe, Zoe, zostańcie tu, bo Kabi może wrócić. Jeżeli się zjawi, zadzwońcie. Almo, ty pojedziesz z nami. Przyda się więcej par oczu. Dalej, Azteku, za Szepem. Znajdziemy Kabiego!
Wiatr się wzmaga, nadciąga burza! Niedobrze. Szep, co się stało? W porządku, Szep. Pokaż łapę. Jesteś dzielny. Zawsze byłeś. Serce Doliny Koni. Jestem z ciebie dumny. Znajdziesz tego małego. Jeśli ktoś ma go wytropić, to właśnie ty.
Och, co to? Co ja teraz zrobię? O, zgubiłem się.
Chyba zgubił trop Kabiego. Nie martwcie się, znajdzie go, jak zawsze.
Włóż to, Molly.
Strasznie zmarzłam. To twój nowy żakiet.
Ciepło mi. Zresztą i tak wolę stary. Zatrzymaj go sobie, dobrze?
Dobra, dzięki.
Odnalazł trop Kabiego.
Co to było? O, przysiągłbym, że coś się poruszyło. Muszę się stąd wydostać. Och, w którą stronę iść? Już wiem, co by zrobił Szep.
Kieruj się zapachem. Trzymaj nos przy ziemi, a znajdziesz drogę.
Właśnie! Szep kazał węszyć i podążać za tropem, a on wie wszystko. Szep!
Kabi!
Szep, jesteś! Wiedziałem, że przyjdziesz po mnie.
Nie zbliżaj się!
Kabi! Szep! Stójcie! W grupie bezpieczniej! Do biegu! Gotowi? Start!
Wynoś się!
Łap, stary. <laughs> Wspaniale, Szep. Dobra, Kabi, patrz i ucz się.
Szep jest taki odważny. Miał zamiar sam się rzucić na tę wielką pumę.
Mamy szczęście, że jest z nami. Musiał być zazdrosny, kiedy całą uwagę poświęcaliśmy Kabiemu. Teraz wie, że jego też kochamy.
Dzięki niemu zdałam sobie sprawę, jak bardzo byłam zazdrosna.
Dobrze. Nauczyłaś się czegoś.
Zrozumiałam, że gdy nie można mieć czegoś, czego się pragnie, dzielenie się jest najlepszym wyjściem. Tak jak mówiliście.
<laughs> Obojętnie, czy to pies, czy żakiet.
Albo kilka jabłek.
Kiedy poczuję zazdrość, przypomnę sobie ten wierszyk. Masz co masz mieć i zazdrość masz gdzieś.
To nie jest nasze motto.
Czemu nas to nie dziwi?
Wyrażanie wdzięczności. Tego powinniśmy się nauczyć.
Co za głupoty znowu wygadujesz?
Na przykład to, że jestem wdzięczny za nowego przyjaciela.
Ja jestem wdzięczna, że mam karmę.
A ja będę wdzięczna, jeśli ten wstrętny mały diabeł zostawi mnie wreszcie w spokoju.
Należy cieszyć się z tego, co się ma, zamiast zazdrościć tego, czego się nie posiada. Gdybym dalej zachowywał się tak jak przedtem, teraz nie miałbym nic. Na razie!
Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. W wersji polskiej udział wzięli Julia Kołakowska-Bytner, Beata Jankowska, Katarzyna Łaska, Mateusz Lewandowski, Brygida Turowska, Monika Wierzbicka, Bożena Furczyk, Andrzej Chudy, Jolanta Wilk, Beata Wyrąbkiewicz, Cezary Kwieciński, Janusz Wituch i inni. Piosenkę śpiewała Magda Tul.